Gościem Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie jest pan reżyser. Proszę się nam przedstawić.
Piotr Zarębski, dzień dobry.
Dzień dobry. Panie Piotrze, pan kręci filmy historyczne, tak?
Filmy dokumentalne, dokładniej, o różnej tematyce, więc tam oczywiście w jakiś sposób historia ma swoje miejsce też.
Proszę nam powiedzieć parę zdań o filmie, który będzie prezentowany w Miejskim Domu Kultury.
To jest film o Rafale Ganganowiczu, to jest o takim polskim emigrancie, który urodził się przed wojną w rodzinie tatarskiej. Jego rodzina zginęła w czasie wojny, ojciec w powstaniu, matka od pierwszej kuli, zabłąkanej kuli na samym początku wojny i praktycznie on jako chłopiec musiał sobie samemu radzić podczas tych wszystkich zawirowań wojennych, a później powojennych, ponieważ widział, co się dzieje w Polsce powojennej, więc postanowił, że tam z grupą swoich kolegów będzie uczestniczył w tak zwanym małym sabotażu, czyli malowanie jakichś tam napisów na murach i tak dalej. Ponieważ organizacja wpadła, on musiał uciekać z Warszawy i wybrał kierunek do Berlina. I uciekł z Polski pod pociągiem do Berlina, a ponieważ trafił do środowiska takiego kombatanckiego, czyli do tych żołnierzy, którzy walczyli na wszystkich frontach świata w Berlinie, więc tam przeszedł troszeczkę takich kursów oficerskich, został mianowany na podporucznika przez Andersa i ponieważ nie było już dalszej możliwości walki zbrojnej z okupantami w Polsce, prawda, no bo już Niemcy już wtedy nie byli, Niemcy nie byli już, już byli spacyfikowani, natomiast no, w Polsce rozrastała się fala stalinizmu, więc on postanowił walczyć z komunizmem na wszystkich frontach, gdzie się to mogło jemu udać. A ponieważ nie było takich możliwości zbrojnych, oficjalnych, więc się najmował jako żołnierz najemny i walczył w Kongo najpierw, a potem w Jemenie, a potem występował w Radiu Wolnej Europy. To jest taka krótka historia o człowieku, który ten jest ten film.
To możemy powiedzieć, że z patrioty w najemnika?
Mnie się wydaje, że patriotyzm u niego był zawsze. To była wybrana tylko jego forma, dlatego że on się czuł żołnierzem. On się czuł żołnierzem, a w zasadzie to postać bardzo ciekawa, dlatego że on na początku czuł się żołnierzem, ale miał predyspozycję do dziennikarstwa właściwie. I jego książka Kondotierzy jest rewelacyjną książką, naprawdę można ją się czyta jednym tchem, bo to nie każdy swoje wspomnienia, nie każdy potrafi dobrze opisać, a on to zrobił rewelacyjnie.